Natomiast posprzątanie w pokoju, w którym śpimy. Jeżeli mamy bajzel w pokoju, w którym śpimy, kładziemy się do łóżka, mamy chaos w głowie, patrzymy jeszcze na ten pokój, mamy więcej chaosu w głowie. Także nawet, nawet tak prosta sprawa jak posprzątanie w pokoju, postawienie jakiegoś kwiatka, jakiegokolwiek, zrobienie jakiejś przyjemnej aury w tym pokoju.
Żeby było miło.
Warto przynajmniej raz w tygodniu zmieniać pościel. O.
No chyba każdy kojarzy uczucie, gdy się wchodzi do świeżej pościeli. Jest inaczej, nie?
I teraz wyobraźcie sobie, macie, macie problem z zaśnięciem. Wszystko was drażni, denerwuje, gotujecie się, chcecie iść na ten wypoczynek. Eee, siadacie sobie, moczycie nogi, wyciszacie się, skupiacie się na oddechu. Wchodzicie do tego wywietrzonego pokoju, wchodzicie do czystej pościeli. Kładziecie się w tym posprzątanym pokoju. Stoi jakiś jeden, drugi, piąty kwiatek. Z kominka eterycznego powiewa nam lawenda.
Mhm.
No to już mamy kawał roboty zrobione, jest dużo przyjemniej.
Zestaw.
Z automatu, będąc w takim pomieszczeniu, się rozluźniamy.